Cześć widzowie, witajcie w moim pierwszym odcinku z Gusem. Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać i przepraszam, jeśli coś szumi, bo tutaj mam tak rękę ułożoną. Nie wiem, gdzie dokładnie to wyłapuje ten głos, ponieważ widziałam, że to wam się bardzo podobała taka jakby mała fontanna, to było nazwane u mnie. Więc tak, potrzebujemy takich bloków, znaczy tak, rzeczy jak tutaj najlepiej na chwilkę tylko to i tutaj lampa się nie przyda, więc tutaj mogę ją odłożyć. Tak. I póki co zbudujemy sam mechanizm, a dopiero potem tak, najlepiej to zrobić. Tak, tak, tutaj jedną dziurę, tutaj będzie pustą, tutaj tak. To musi być akurat obsydian. Jeśli coś będę tutaj tej jasnej niebieskiej wełny, to może być jakikolwiek blok wtedy. Oznacza. I tak. Robimy to tak, że tak tutaj ma być redstone. Tutaj redstone. Tutaj repeater. Najlepiej ustawić na 4. Tutaj też repeater ustawimy na 4. Tutaj redstone, tutaj redstone. To idzie tak, więc to musi być tak, tutaj też na 4, tutaj też na 4. No i już tak naprawdę mamy gotowy. Teraz wystarczy tak, żeby tutaj jakoś się pokryć jakkolwiek. Na przykład tu mamy jeden, dobra, teraz tak, tutaj tak sobie to ozdabiamy i teraz tylko to zrobić z dwóch stron najlepiej, żeby to jakoś tam wyglądało. No i można praktycznie uznać to jako skończone, ale jeszcze nie do końca. I ładniej chyba będzie lepiej tutaj według mnie chyba grass block, jeśli na przykład robicie to tak jak ja na płaskim świecie i tak tutaj na przykład i robicie guzik, klikacie go, wychodzicie i teraz tak, tutaj jak widzicie, tutaj się ten strzał ciągle robi, więc teraz tak, bierzemy sobie łuk i strzałę, jak na przykład speedem, ponieważ będzie to jakby dobrze wyglądało, że tak teraz jeśli strzelę, to patrz, to ona się wylatuje i proch. I takie jakby bąbelki się robią. I oto jak zbudować taką oto fontannę. Jeśli chcielibyście więcej poradników do mojej budowli, jak na przykład zbudowałem, na przykład, gdzie to było?
Jak na przykład zbudować jakieś takie większe tego typu, bo jak coś takiego na przykład, może niektórzy to znają, że na przykład tutaj klikam trójkę, tutaj się tutaj trójka pojawia. Mogę sobie na przykład tutaj jedynkę wybrać, dwójkę i tak się będzie to pojawiało. Albo moją nowszą budowlę tutaj jakiś zostawiłem. Gdzieś ona była. Już nie będę was nudził i szukał jej. Więc no, na razie, cześć.